Witajcie, tu Piotr z lasota4x4.pl. Tym razem Hilux w najnowszej budzie. Zabudowa paki. Zgodnie z wytycznymi od klienta zabudowa miała być wykonana na wysokość burt, ponieważ na górze jest już odpowiednio zagospodarowane to miejsce. Miała być tapicerowana. No i oczywiście wykorzystywać jak najwięcej miejsca na pace. Mieliśmy się zmieścić ze zbiornikiem wody oraz z lodówką. No plus jeszcze jakieś tam szczegóły, ale to już drobna sprawa. W związku z tym od lewej duże szuflady, no mniej więcej 140 cm, praktycznie pełny wysuw. Wewnątrz szuflad pianka, przestawiane przegrody, oczywiście dywan na podłodze. Dolna szuflada troszkę mniejsza, bardziej kulinarno-kuchenna, biwakowa. Również pełny wysuw. Koniecznie miejsce na stolik i krzesełka. Prawa część zabudowy to w przedniej części lodówka. Udało się zmieścić 35-litrowego Jolko. Natomiast w tylnej części odrobinę miejsca powstał taki schowek na wyższe przedmioty, może jakieś butelki. Natomiast w dalszej części tej prawej strony mamy umieszczony zbiornik 50 litrów wody pitnej. Zbiornik wody pitnej to część instalacji wodnej, którą tutaj wykonaliśmy. Po prawej stronie na panelu mamy dostęp do wskazania poziomu oraz do pompy ciśnieniowej, jakieś dodatkowe ładowarki oraz pierwszy punkt odbioru wody.
Natomiast drugi punkt odbioru wody, można powiedzieć taki roboczy, znajduje się na prawej stronie auta, a nad nim wlew. W momencie, kiedy się wepniemy prysznicem, włączymy pompę ciśnieniową, to możemy korzystać. Wlew wody kempingowy, zabezpieczony kluczykiem. Można wlewać wiaderkiem, można wlewać z węża, ale jest pewność, że nikt tutaj niczego brzydkiego nam nie zrobi na wyprawie. Oczywiście miejsca w nadkolach również są do dyspozycji. Po zdjęciu lewego panelu mamy dostęp całej długości, można jeszcze tam coś długiego schować. Natomiast w prawej skrytce już troszeczkę mniej, ale również jest dostęp. Zabudowa do Hiluxa i innych pick-upów jest dostępna na naszym sklepie internetowym, także zapraszamy wszystkich chętnych. Jeżeli macie jakieś pomysły, to również piszcie. Także pozdrawiam i do następnego.